Jedziemy do drużyny, która może wygrać z każdym. Również i my potrafimy tak samo wygrywać i z najlepszymi. Jedziemy do drużyny, która też jakieś ma swoje problemy, do drużyny, gdzie jest dużo kadrowiczów, czy aktualnych innych reprezentacji, czy byłych, nawet naszego kraju i na pewno ciężkie zadanie przed nami. Wiemy, jakie to jest spotkanie dla nas, dla kibiców. No, przede wszystkim jedziemy tam podczarować te mecze wyjazdowe, bo w tym sezonie nie udała nam się sztuka ani razu na wyjeździe cieszyć się z 3 punktów. Zobaczymy, może to będzie w Krakowie. Do tej pory w poprzednim sezonie 2 razy w Krakowie cieszyliśmy się z 3 punktów i oby było podobnie tym razem.
Sami sobie zdajemy sprawę z tego, jakiej kategorii to jest mecz, o co się gra i myślę, że nie trzeba. Jest mobilizacja sama w sobie i sama w nas po tym, jak rozgrywaliśmy tam mecze i co po tych meczach się działo, jakie przyjemne rzeczy nas spotykały, także myślę, że każdy będzie chciał jeszcze raz tego zasmakować.